Siemanko. Słuchajcie, wstyd się przyznać, ale przyznaję się bez bicia. Godzina 17. 17 zaraz. A wiecie co? No ja mam obowiązki dzisiaj. Tak, tak, tak. Ja też mam obowiązki. Zgadliście. Muszę jechać po paliwo. Muszę jechać po paliwo do samochodu, bo zbiornik jest, kontrolka się zapaliła. No także muszę to zrobić. Słuchajcie, ale piękna pogoda. Ale żeby nie było, że ja nic nie robiłem, to tak, odpoczywałem dzisiaj cały dzień, cały bity dzień odpoczywałem. Ćwiczyłem, siłka 2,5 godziny, interwały, cała kita, petarda. No i co? I jeszcze z psem wyszłem, nie? Wyszłem, wyszedłem, nie wiem, zawsze mnie poprawiacie i jedziecie po mnie jak po since, ale dobra. Nie wiem. Także swoje dzisiaj odbębniłem. I co? Lecę po paliwko. Podjadę po Magdę w tej chwili. Odbiorę rzeczy z paczkomatu, bo kochani, mówcie mi, bo trzeba zrobić zasilanie, halogeny na budowie, monitoring, żebym mógł łobuza dorwać, jak będzie chciał mi dach spalić. I to na tyle. To na tyle, kochani, moje gołąbki. Jesteście ze mną, wiem, dlatego nagrywam dla was, mimo to, że budowa się nie porusza w szybkim tempie. I tak to moje prosiaczki wygląda wszystko. Co się zapaliło? Dobra, chwila. Słuchajcie. Zapaliło się tak. No dobra, może odpalę, bo wtedy będziecie wiedzieć dokładnie, co się zapaliło. To jest tak. Zapaliło się żaróweczka postojowe. Z tamtej strony nie działa. Postojowe. I zapaliło się paliwko. Paliwko. Ciach. Także musi to zniknąć. Jadę, zatankuję. Jak zwykle do pełna. Inaczej nie tankuję samochodu od 14 lat, bo nie ma sensu 100 razy podjeżdżać. Także tak to moje gołąbki wszystko wygląda. I zaraz się odezwę pod CPN-em. Porozmawiamy o tym, co się dzieje u nas w Polandzie, w naszej pięknej Polsce. Dlaczego tu się światło pali? Kurczę. Muszę wyrzucić tą Skodę. Dlaczego tu się światło pali?
O, tak ma być. Dobra. Dobra. Zapinam pasy i lecę. Dobra, dojechałem na CPN. Także można sobie porozmawiać od razu też przy okazji, jak będę tankować, bo mam trochę do powiedzenia. Taką wam rzeczywistość przedstawić. Co z naszym krajem się dzieje. Wiem, wiem, już. Już mi pisaliście różne rzeczy. Ja już znam to od podszewki. Tak naprawdę, że gazety mnie wynajęły, że opluwam Polskę i tak dalej, że tu się świetnie żyje, że nie każdy jest biedny, no. Różne teorie. Ja wiem o tym, że są różne teorie. Czekajcie, może to zablokuję. Muszę wyjąć trochę pistolet. Dobra, jest. I licznik bije. Licznik bije, zobaczcie. 3 godziny pracy, 4 godziny pracy, 5 godzin pracy w Polsce, 8 litrów. Niesamowita historia, co? Ale mamy fajnie w tej Polsce. Także nam się świetnie na pewno żyje. Słuchajcie, ja tu też napisałem dzisiaj z rana do dwóch moich kumpli. Jeden w Niemczech, drugi w Anglii. Poprosiłem, żeby mi zrobili zdjęcie. Paliwo. Paliwo w Anglii kosztuje, ja wam tutaj wkleję. Poczekajcie, kochani. Ja sobie tu poszerzę, a wam to wkleję. Euro 59 można powiedzieć. Tyle kosztuje w Niemczech. A tutaj Muchomorek też mi zrobił z Anglii, z Londynu. 14,99 za diesla trzeba zapłacić. Dzięki Muchomorek. Dzięki Łukasz. Dwóch kumpli mi zrobiło zdjęcie. Także widzicie. I zobaczcie tak naprawdę, jak się żyje. Jak się tak naprawdę żyje w innych krajach. Ile? Razy dwa nasz kosztuje. Zobaczcie, ile wlałem. Proszę bardzo. 305 zł, 5 litrów na Orlenie. Zobaczcie, jakie mamy ceny. Wiecie, ile to jest? 3 dni pracy. 3 dni pracy za najniższą krajową. Bo jeżeli chcecie jakokolwiek porównywać ceny, to tylko musicie porównywać za minimalną krajową w danym kraju. Czyli mamy 100% droższe paliwo. 100%, słuchajcie. 100% droższe paliwo. To jak my mamy żyć? My szaraczki, biedaczki w tej Polsce. Co my możemy zrobić? Kurczę. Trzeba stanąć z kolan i zrobić porządek normalnie. Wezmę tylko kaskę, bo muszę zapłacić.
Niesamowite w ogóle to jest. Kurczę. I teraz powiedzcie mi, mówicie, że nie pracuję, że nie szukam pracy, ale jak tu mam szukać pracy, jak kurczę się zarobi 2200 zł na miesiąc i co dalej z tym zrobić, co? 3 dni pracować, żeby zalać 50 litrów? Szok normalnie. Dobra, słuchajcie, zapłacę i nagram wam dalej coś.
No raz zainwestować.
Dobra, kochani, zapłaciłem, odjechałem z tego CPN-u kawałeczek. Cyk. Odpaliłem kamerkę, żeby do was ponawijać, no ale puenta mi się skończyła, uwierzcie. Co ja mogę powiedzieć? Co ja mogę wam powiedzieć, kochani? Jedynie mogę ponarzekać, jak zwykle, nie? Wiecznie nieszczęśliwy, wiem, wiecznie nieszczęśliwy. Milioner. Mój budżet opiera się, jakbym wszystko sprzedał na ponad 1 000 000 złotych, a ja wiecznie narzekam, nie? Co, we mnie nie ma radości, czy czego? Nie, nie, że nie ma radości, ja po prostu nie mogę patrzeć na tą biedotę w Polsce i ludzie, którzy się z tym godzą albo wywyższają, że nie jest tak źle, trzeba znaleźć inną pracę i podnosić swoje kwalifikacje. No kurczę, no wiecie co, bzdura, wiecie ile milionów ludzi jest za granicą, co by chciało wrócić, ale nie wróci do tych zarobków, do tych śmiesznych zarobków, co stanęły przez tyle lat w jednym miejscu, a wszystko podrożało razy 5. No kurczę, ja nie wiem. Ja nie wiem, wy się chyba, wy Polacy tutaj będący i wypowiadający się w ten sposób, albo nie widzicie, jak można żyć, albo nigdy nie widzieliście, jak można żyć na zachodzie w dobrobycie, albo po prostu mówicie to z przekory, bo już tak źle jest i się nic nie da zrobić. Nie wiem, ciężko mi powiedzieć, nie? Ja naprawdę jestem, kurczę, powiem, wkurzony. Moi znajomi mają problemy też finansowe, gdzie się nie odwrócę, nikt dobrze nie wszędzie. No to chyba wiem z kim rozmawiam, wiem z kim się zadaję. Fakt, nie zadaję się z bogatymi ludźmi, bo bogaci ludzie są trochę, mają leciutko, leciutko pozakręcane, chyba że ktoś jest naprawdę w porządku i szanuje ludzi, ale przeważnie gdzieś ktoś się dorobił, to ja wam powiem szczerze, wyżej dupę ma niż sra, nie? Także ja wolę naprawdę trzymać z ludźmi biednymi i rzetelnymi, kurczę, którzy mają serce pootwierane, niż tacy bogaci i wywyższający się, nie? Już poznawałem takich bogatych też, uwierzcie mi, bardzo źle się z nimi rozmawia. Nie ze wszystkimi, no nie ze wszystkimi. Ale z niektórymi, kurczę, jak ja usłyszałem tok wypowiedzenia się i mniemanie o sobie, to... No dobra, dobra, kochani. To na tyle w tej wrzutce. I lecę do następnej wrzutki. Dobra, czas na wymianę tej żarówki. Muszę wymienić tą żarówkę. Także widzicie, jak to. Milioner jeżdżący Skodą. Kurczę, niech jakiś się producent odezwie do mnie i mi da lepszą furę. No bo jak taką Skodą mogę latać? Dobra, to teraz tak, przede wszystkim co? Przede wszystkim muszę zobaczyć, jaka to jest żarówka.
Dobra. Już patrzymy, gdzie nie pali. O, tu nie pali. Żaróweczka, bo tu pali, nie? Ale jedno jest fajne chociaż, jak będziecie mieli taką Skodzinę, to nic lepszego na świecie nie ma. O nie, nie odkręcę chyba, bo tutaj trzeba przytrzymać kluczykiem, a to się kręci dookoła. Także muszę mieć klucz. Chyba że ja całą szpilkę wykręcę. Słuchajcie, tak czy siak, odkręcacie tutaj, to się powinno w sumie odkręcać. No ale odkręcę ze szpilką, też nie ma problemu. To jest dobry patent, jeśli chodzi o to, o wymianę żarówki w Skodzince. Bo tak naprawdę, dajcie mi sobie przypomnieć, tu jest haczyk. Tu jest haczyk. Jak to się robiło? Sam zobaczę, to wam powiem, ok? Bo ja już nie pamiętam. O, wysuwa go się, ten haczyk się wysuwa i zobaczcie, czary mary. Hokus pokus. Jak wszystko dobrze pamiętam. O, i tak lampa wychodzi. I co, macie lepszy dostęp do wymiany żarówki? Tak Skoda to wymyśliła. I tak to jest. Także znajdę zaraz, gdzie ta żarówka jest ulokowana, u góry. Ściągnę dekielek. I ona jest gdzie? Tam wyżej. Kurczę, niby lampa cała wysunięta, ale i tak dojście tam to jest... Wiecie co? Jeszcze wam powiem inaczej. Tą lampę mogę pewnie wypiąć. Znaczy wziąć ją w ręce i sobie popatrzeć. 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 O. Złodziej ukradł lampę! Ukradł lampę! No dobra. Znajdę... O nie, poczekajcie, bo tu jest chyba do postojówki. Czy nie? Nie, tu jest do tego. Słuchajcie, jest tam daleko. Tam daleko jest. Ale nie. Bo o, mimo to, że jest ciężko, tu jest chyba taki patyk. Przed hipermarketem, ale wiecie, żarówkę muszę iść kupić.
Nie wiem, ja tu widzę taki bolec, chyba go się wysuwa albo przekręca. Ciężko mi powiedzieć. Postojowej jeszcze nie wymieniałem. Jest ciężki temat z tym. Nie wiem, jak to się robi, szczerze mówiąc. Spróbuję tylko to wysunąć. Tak, tylko wysunąłem to. Tylko wysunąłem i zobaczcie. O. Poczekajcie, wyciągnę. No i tak, tu ciągniecie za ten dzyndzel i tu macie tą żarówkę. Dobra, lecę do sklepu, zwykłą żarówkę kupić i to na tyle. Zobaczcie, jaka fura przed tym. No dobra. Zostawiam to wszystko tak jak jest, żeby widzieli, że to Skoda. I lecę do sklepu szybko po tą żaróweczkę. A, pieniążki muszę zabrać. No to się widzimy zaraz. Dotarłem na dział motoryzacyjny i wybieram żaróweczkę. Muszę ją szybko teraz znaleźć. No i będzie gitara, nie? Także to na tyle z tej wrzuteczki, bo będę szukać w tym chaosie żarówek. No dobra, mamy ją. Mamy ją, kosztują dwie sztuki 4 zł. Także zabieram je, nie szukam dalej. Są 5-watowe żaróweczki. No i lecimy. Zapłacę i już będzie światło. Szybka akcja na kasie samoobsługowej, bez kolejeczki. I jedziemy z koksem. Ej, nie wyczuwa chyba tego. Zobaczcie. Umieść artykuł w strefie pakowania. No to tu, nie? Nie, to tu? Gdzie jest? Tu położyć?
Tak, strefa pakowania.
A. Dobra, działa. Działa. Słuchajcie, działa. Gdzie to się wsuwa pieniądze? Wciągnęło. 5 dych to wciąga ta maszyna, co? Dobra, wysypuj, wysypuj siano. Lubię, jak wypluwa. Jeszcze. Jeszcze leci. Dobra. Zrywam się. Proszę bardzo. Maszyna, dziękuję mi. Dobra, lecę. O, z tego Domino's pizzę zamawiam w ogóle. Przyjeżdżają tutaj. A do pracy w ogóle tutaj szukali, nie wiem, czy wiecie. 21 zł na godzinę. O, widzicie? 21 zł na godzinę, pewnie soboty, niedzielę i tak dalej, i tak dalej, ale już macie porównanie, bo kiedyś ogłoszenie tu widziałem. Nieźle, co? Oczywiście trzeba mieć jakieś umiejętności, nie?
Minimum te piekarskie, słuchajcie, no ale ja jestem piekarzem, to wiecie, nie? Pewnie by mnie w tupcie pocałowali, jakbym przyszedł do pracy, co? Z takim doświadczeniem. Jeszcze bym ich z tego ciasta na pizzę bym im chleby werkował. <laughs> Dobra. Idę, wsadzę tą żarówkę, bo się szarawo robi. To na tyle. Dobra, wymieniamy. Najgorzej to się w ogóle tutaj dostać. Pełny laminat. Jak to ma zwykły szary człowiek zrobić? Zębami? Nie ma szans. Jedziemy dalej. Sprytem? Sprytem się udało. A wiecie, powinno się wymieniać parami, nie? Tak naprawdę. Na razie to zostawię. A, błąd w sztuce. Dotknąłem rękoma. Dotknąłem rękoma. To jest błąd w sztuce. Powinienem tak naprawdę już przeczyścić to alkoholem. Żarówki nie wolno dotykać. Powinno się to zrobić w rękawiczkach, bo tłuszcz powoduje to. Zobaczcie, ja teraz kręcę w spodnie, nie? Czyszczę ją. Bo tłuszcz powoduje to, że ona jest tłusta i jak już się mocno rozgrzeje, to ona po prostu strzeli, nie? No ale trudno, to jest tylko postojówka, także na pewno nie róbcie tego z halogenowymi, te H4, H7, H1 i tak dalej. Dobra, nie mam wyjścia, przez co? Nie mam wyjścia. Dobra, spróbuję ją tak cyknąć. Spróbuję ją wsadzić, nie dotykając jej. Bo to ją tylko, wiecie, wsuwacie, nie? Tam są blaszki. Co ja was będę uczył żarówki wymieniać, kochani? Ja wam tylko chciałem lampę pokazać. Jaki patent w Skodzie jest. Dobra, zainstaluję ją w środku. Tą żarówkę bynajmniej spróbuję trafić. Jak widzicie, jest tu tylko trzpień do wsunięcia. O, tylko gdzie ona była, nie? Bądź mądry i pisz wiersze. Dobra, widzę, jest tam dziura. Jest dziura! Jest dziura, kochani. Ulubione moje zajęcie. Wkładać w dziurę. Żarówki, nie? Dobra, siedzi. No i zobaczcie, lampa. Oryginałka. Nietuczony. O, z piachem teraz.
No nie. Lampa z piachem. No dobra. Jest czysta. No i co? Zapinamy. Każdy wie chyba, jak zapiąć, nie? Także zapinamy i wkładamy. Żarówka wymieniona. Wkręcamy ten klip. Słuchajcie, bardzo prosta sprawa, nie? Jedna nakrętka tak naprawdę. Zaraz zrobimy test, tylko ją dokręcę. Test, czy to działa. Zobaczę, jak nie będzie różnicy, bo szpilka mi się kręci, bo tutaj powinien być klucz tak naprawdę. Klucz, bo wiecie co, jak źle szpilkę będziecie wkręcać, to ona się będzie, ta lampa się będzie chować albo wysuwać, nie? Także później takim kluczem tu się reguluje. No ale to zobaczycie. Nie ma problemu. Słuchajcie, bo ja ten, wiecie dlaczego ja to wiem? Bo ja ten samochód kupiłem i mi ta lampa się nie zgadzała. Jedna była lekko schowana, druga była wyciągnięta. Także pojechałem do kuzyna, który jest blacharzem i on mi to pokazał, że tak się reguluje te lampy, się lekko wysuwa i ten. I wkłada, nie? Tą śrubą. A przy okazji też mi pokazał, jak się żarówki wymienia. Bo ja bym też nie wiedział, wkładałbym tam ręce i próbowałbym, rozumiecie, wyciągać, nie? A tak, taka prosta sprawa. To niby skodzinka dla milionera, ale cieszy, nie? Jeśli chodzi o taki serwis prosty. No i co? Za wymianę żarówkę 20 zł oszczędziłem, tak? Powiedzcie. Oszczędziłem 20 zł u mechanika, czyli zarobiłem, chodzę do pracy, bo zarobiłem, nie? Bo musiał zapłacić, jakbym miał dwie lewe ręce. Mam, chciałbym mieć dwie lewe ręce, bo jak wiecie, jestem leworęczny, także druga lewa też by się przydała. Dobra, co? Ja już jestem na tyle pewny, że zamykam machę. Zaraz wam zapalam światła i zobaczymy, czy wszystko hasa. Stań z tyłu. I co? Działa? No. Jest inny od ciężarówki? Nie ma. Tu jest taka postojówka. Tu jest taka. No.
No wiecie, taka lipa trochę, nie? Bo to jest... Wiecie co, wolałbym taką LEDową, bo tu jest pomruk takiego żółtego światła. Ta postojóweczka daje, a tu są normalnie bialutkie, nie? Ale no dobra. To tylko Skoda, to nie inwestuje w LEDowe, a z kolei LEDowa też, jakby nie patrzeć, ona wam może błąd wyskoczyć. Trzeba naprawdę dobrą LEDową z tym chipem, CAN-busem kupić, który likwiduje błąd na dash, na desce rozdzielczej. Dobra, to na tyle. Lecę do paczkomatu.
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Ah, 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 ah. Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. From a distance you can
No dobra, słuchajcie, kochani, tak jak widzicie, nie? Cała instalacja, to wszystko to elektryka, bębny po 50, porządne. Takie zwykłe też. Różne są, różne rzeczy pokupywałem. Słuchajcie, kochani, ja to będę pakować do samochodu. To wam pokażę w innym odcinku, co to jest, co kupiłem na tą budowę. Jak widzicie, jest trochę tego. Jak mówiłem, będę zasilał elektryką halogeny w domu i monitoring na tej budowie. I to na wszystko, bo słuchajcie, jest 18 godzina. Tam, co widzieliście w wrzutce na CPN-ie, to jest zegarek przestawiony. Bo zobaczcie, jest 18 godzina, bo tam baterię wymieniałem, znaczy ten akumulator, także zresetował się komputer. Ale już jest ciemno, już dzisiaj nie będę nic nagrywać, także pakuję te śmieci, zawożę później na budowę i będę wam pokazywał, jak to wszystko działa, jak to wygląda. Monitoring też wam pokażę, jak hasa, co tam. Dobra, to na razie tyle, kochani, jesteście ze mną, łapeczki w górę, dajcie komentarz, co jeszcze można na tej budowie zrobić i na tyle. Pozdrawiam.